Do tej pory myślałem, że będzie dobrze i niby jest. Lecz gdzieś wisi w powietrzu smak zapomnienia. Pamiętasz, jak obiecywałeś mi wszystko? Chętnie cię wypomnę, teraz czuję się źle, bo starasz się olać mnie. Nie błagam, byś został, bo nic na siłę. Ale pamiętaj, że krzywdzisz mnie. Naprawdę chcesz to tak skończyć? Czuły nóż wisi mi na gardle i nie chcę puścić. Czuły nóż. Czuły nóż. Cały czas wierzę, że istnieje szczerość w nas, choć zaczynam w to wątpić. Czy nasza przyjaźń dalej jest ładna? Nieświadomie ranisz mnie, a nie chcę, byś mnie krzywdził. Czy nasz most przetrwa tą próbę? Nie spróbuję zapomnieć? Żeby relacja nabierała samych barw. Cieszy mnie, że odezwałaś się. Nie chcę przekreślać nas, choć czuły nóż nadział mnie. Damy radę wytrzymać i już jest git. Choć lekko zraniłaś mnie. Obiecaj, że już tak nie będziesz robił. Czuły nóż odpuszcza mi. Czuły nóż, wszystko już powinno być dobrze. Sprawmy, by nasz zegar nie zatrzymał się. By czysta woda lśniło, a czuły nóż już odpuścił mi. Jak się czuję teraz? Czuły nóż poszedł precz. Czuły nóż.